Czy czują się Państwo w Polsce bezpiecznie? Ja tak. No, wychodząc do kina czy do centrum handlowego, póki co nie muszę obawiać się ataku terrorystycznego na cywilną ludność. Mówię póki co, ponieważ ta sytuacja wkrótce może się zmienić ze względu na decyzję Komisji Europejskiej. Zapraszam. Brytyjskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych opublikowało mapę zagrożenia terrorystycznego w Europie. Spójrzmy, gdzie na niej plasuje się Polska. Najwyższe ryzyko zamachu terrorystycznego, zdaniem brytyjskiego M S Z, występuje obecnie w takich krajach jak Francja, Belgia, Hiszpania, Turcja, Rosja czy Wielka Brytania. Z wysokim ryzykiem należy się liczyć w Szwecji, Holandii, Danii, Niemczech, Włoszech, Grecji czy Ukrainie. Natomiast w biegunowo odmiennej, a co za tym idzie bezpiecznej pozycji, znajduje się Polska, Czechy, Węgry, Litwa, Łotwa i Estonia, czyli państwa, w których nie ma multikulti. Z zaprezentowanej mapy wynika, iż Polska jest krajem bezpiecznym i nie musimy się póki co obawiać ataków terrorystycznych. Mówię póki co, ponieważ ta sytuacja może się niedługo diametralnie zmienić ze względu na decyzję Komisji Europejskiej, która nakłada na Polskę obowiązek przyjęcia ponad dwóch tysięcy uchodźców z Afryki. Dziwi, dziwią mnie reakcje polskich polityków w tej kwestii i to polityków, którzy powinni mieć pojęcie na ten temat. Na przykład minister do spraw europejskich, pan Trzaskowski, mówi, iż Polska jest zaskoczona propozycją Komisji Europejskiej. Polski minister spraw zagranicznych, pan Schetyna, twierdzi, iż jest oczekiwane solidarnej reakcji wszystkich krajów Europy. I to jest także wyzwanie dla Polski. Będziemy przygotowywać polski pomysł związany z tym problemem. Proszę Państwa, ci panowie albo nie mają pojęcia, w jakiej sytuacji jest Polska i nie zdają sobie sprawy z tego, że my w tej kwestii nie mamy absolutnie nic do powiedzenia, albo chcą coś przed nami ukryć. Dowodem jest, dowodem na to są słowa pana Rafała Baczyńskiego-Sielaczka z Instytutu Praw, Spraw Publicznych, który podkreśla, że Polska nie może odmówić zajęcia się uchodźcami, którym grozi niebezpieczeństwo w ich własnym kraju. To nie jest żadne nasze widzimisię. Jeśli Polska podpisała konwencje genewskie, to nie robimy łaski i musimy tych uchodźców przyjąć. Zupełnie odmienne stanowisko w tej kwestii wykazują władze Węgier. Oni zdają sobie sprawę, jak wielkie jest to zagrożenie i na, cotygo-, na cotygodniowej konferencji prasowej szef kancelarii premiera Viktora Orbana, pan Janos Lazar, Kategorycznie stwierdził, iż Węgry absolutnie nie zgadzają się na narzucone przez Komisję Europejską rozwiązanie. Więcej, Węgry podjęły decyzję, iż zamykają granicę z Serbią i na całej jej długości sto siedemdziesiąt pięć kilometrów mają zamiar postawić czterometrowy mur, który ma uchronić Węgry przed nielegalnymi imigrantami. Proszę Państwa, sytuacja jest naprawdę poważna. W ostatnich dniach furorę w internecie robi nagranie, które wyciekło z polskiego ośrodka dla uchodźców w Lininie, gdzie muzułmańscy Czeczeni próbują narzucić pozostałym imigrantom ich zasady współżycia. W stenogramach, jakie dotyczą rozmów publikowanych na tym nagraniu, możemy wyczytać, jak pewna Ukrainka nie zgadza się na narzucane przez muzułmanów zasady, mówiąc: nie układa mi się to głowie. Znajduję się na terytorium Unii Europejskiej, a nie w państwie islamskim, a teraz będą mi dyktować, jak mam się ubierać. Na co Czeczeniec odpowiada: tak, można powiedzieć, że tu państwo islamskie, dlatego że taka jest nasza mentalność, tak tu żyjemy. Proszę Państwa, w mentalności tych ludzi nie istnieje coś takiego jak podporządkowanie się zasadom gospodarza. Jeśli pozwolimy, aby Polskę zalała taka fala emigracji muzułmańskiej, jaka zalała kraje takie jak Francja, Wielka Brytania, czy Niemcy, czy Holandia, musimy liczyć się z tym, iż na opublikowanej niedawno mapie zagrożenia terrorystycznego Polska będzie zaznaczona dokładnie takim samym kolorem. Proszę Państwa, jeśli uważają Państwo, że to, co mówię, to są bzdury, to proszę sobie odszukać w sieci link do nagrania, kiedy to australijska Straż Przybrzeżna znajduje na australijskich wodach terytorialnych tratwę z nielegalnymi imigrantami, z muzułmanami, którzy gdy usłyszeli, iż władze Australii odmawiają im dotarcia do brzegu i, i dostania się na australijską ziemię, zaczynają odgrażać się właśnie atakami terrorystycznymi na ich terenie. Sytuacja jest bardzo poważna i jeśli teraz nie podejmiemy działań takich, na jakie odważyły się władze Węgier, to będziemy mieli poważne problemy. A na koniec chciałbym przytoczyć słowa pani Weroniki Rokickiej z Amnesty International. Polacy są niechętni planom przyjęcia i pomocy uchodźcom, bo nie pamiętają już czasu, kiedy to oni sami lub ich bliscy wyjeżdżali z Polski przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem i otrzymywali pomoc z innych państw. Otóż, szanowna pani, jest to sytuacja zgoła inna. Po pierwsze, Polacy, kiedy wyjeżdżali, to wyjeżdżali do pracy.
Po drugie, ci, którzy w tamtym okresie wyjechali, w zdecydowanej większości do Polski już nie wrócili, dlatego jakim prawem chce pani zmusić tych, którzy tutaj zostali i walczyli o wolność Polski, jej niepodległość oraz ich potomków do tego, aby utrzymywali ludzi, którzy nie chcą walczyć o wolność swojego kraju i z niego po prostu uciekają? Pani Rokicka twierdzi również, iż łatwo jest też nam nie przyjmować do siebie faktu, że Unia Europejska przez ostatnie lata mocno wspierała Polskę funduszami unijnymi. My też otrzymywaliśmy pomoc, dlatego więc warto też dzielić się tym, co mamy. Proszę Państwa, ja jestem gorącym zwolennikiem tego, abyśmy się podzielili tym, co mamy dzięki Unii Europejskiej. A dzięki Unii Europejskiej mamy obecnie w Polsce ponad bilion długu. Bardzo chętnie podzielę się tym długiem i mam nadzieję, że ci uchodźcy, którzy chcą do Polski przyjechać, przyjadą tu po, co, po to, aby pracować i spłacą ten dług. Nazywam się Piotr Najzer i nie boję się nazywać rzeczy po imieniu.